Cześć, witam na kanale Futbolove. Dziś w kilku słowach przed rozmową z Tomkiem Musiałem o reformie Ekstraklasy. Wczoraj wieczorem większość portali informacyjnych, portali sportowych szumnie podała, że kluby są bliżej porozumienia z Ekstraklasą, z władzami Ekstraklasy. Natomiast nastroje i klimat jest taki, że porozumienie jakieś udało się wypracować, tak? Wszystko bardzo fajnie, ale portal weszło.com dotarł do bardzo ciekawej informacji, bo jeśli to jest prawda, no to będzie naprawdę, naprawdę ciekawie. Mianowicie w tych wszystkich ustaleniach nowych, oprócz samych kwestii finansowych, bo wiadomo, jeśli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi przede wszystkim o pieniądze, ma pojawić się jedna zmiana, która jest dosyć kluczowa, mianowicie brak podziału punktów. Jak pamiętacie, w pierwszym pomyśle po 30 kolejkach zasadniczych podział na grupy spadkową i mistrzowską miał odbywać się na zasadzie podziału punktów przez dwa w zaokrągleniu w górę. Natomiast Weszło informuje, że ponoć z tej opcji mają kluby zrezygnować. Jakby to jest totalna głupota i zaprzeczenie idei tej całej reformy, bo tak naprawdę mieliśmy grać więcej meczów. Tymczasem okazuje się, że ostatnie 7 spotkań, które będą rozgrywane w grupie spadkowej, będą grane zupełnie o pietruszkę. Otwórzmy sobie aktualną tabelę Ekstraklasy. Mamy miejsce 9 Korona Kielce 30 punktów, GKS Bełchatów 16 punktów 14. Czyli jak łatwo policzyć, 16 punktów różnicy. W 7 meczach do zdobycia 21. No mecz Korona Bełchatów mógłby się odbyć tak naprawdę o nic, prawda? Kolejne Zagłębie punktów 29, Widzew 28, Wisła 28, Ruch 28, no i Podbeskidzie Bełchatów, prawda? Mamy 19-14 punktów, czyli spotkania z Podbeskidzia i Bełchatowa, czyli 7 plus 7, nie licząc ich wspólnego meczu, przy przybliżeniu jest to liczba ponad 10 meczów, które tak naprawdę totalnie nie zainteresują kibiców innych drużyn niż tych dwóch właśnie. Przy podziale punktów przez 2 mamy faktycznie, Korona wtedy miała punktów 15, Bełchatów 7, Podbeskidzie 10, więc te mecze faktycznie, jeśli mielibyśmy w perspektywie 7 kolejnych kolejek, mogłyby dać jeszcze utrzymanie zarówno Bełchatowowi, jak i Podbeskidziu. Te drużyny miałyby o co grać. Jakby rywalizacja o miejsce w strefie spadkowej trwałaby do samego końca. Więc jeśli faktycznie działaczom zależy na tym, żeby te mecze były atrakcyjne, żeby mieć więcej atrakcyjnych spotkań, żeby te mecze nie były grane przy pustych trybunach, to mam nadzieję, że informacje podane dziś rano przez Weszło okażą się oby nieprawdziwe. Teraz kluby mają 2 dni na zapoznanie się z tymi ustaleniami. Do wtorku mogą zgłaszać swoje uwagi, zastrzeżenia i pomysły, a 30 kwietnia Ekstraklasa ma wydać oficjalny już komunikat w tej sprawie, podsumowując jakby wszystkie ustalenia i i podając do wiadomości publicznej końcowe ustalenia. Zapraszam do subskrypcji tego kanału i dajcie znać, co wy myślicie w ogóle o tej całej reformie, o tym pomyśle zwiększenia liczby kolejek do 37, o podziale na grupę spadkową mistrzowską. Dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze zdanie i jakie waszym zdaniem byłoby najlepsze rozwiązanie. Pozdrawiam, cześć i do zobaczenia w sobotę w odcinku z Tomaszem Musiałem.